Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z ogromnym haulem zakupowym. Kupiłam wiele ubrań, do tego również dokupiłam dwie torebki, jedną parę butów, która była zupełnie nieplanowana, oraz trochę dodatków. Wszystko to kupiłam na nowy sezon wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście. Mam nadzieję, że ten film pomimo sporej długości przypadnie Wam do gustu. Tego zachęcam, żebyście zrobili sobie coś ciepłego do picia, może jakąś kanapeczkę i miło spędzili ze mną ten czas. Jeszcze mała drobna uwaga. Te zakupy robiłam w przeciągu dwóch miesięcy, bo nie zawsze miałam czas, żeby pójść do każdego sklepu i przejrzeć, co mają w ofercie. Dodatkowo na przykład w C and A i w H and M jest jednym z moich ulubionych sklepów, byłam dwa razy, bo w międzyczasie wyszła nowa kolekcja właśnie letnia, więc nie zdziwcie się, jeżeli zobaczycie coś ze starych kolekcji, a coś z nowych. Dodatkowo też nie będę układać tutaj tych rzeczy a dość chronologicznie, czyli takie, jakie kupowałam. Kolejność jest zupełnie przypadkowa, chciałam po prostu Wam pokazać wszystkie produkty, które kupiłam. Myślę, że starczy tego wstępu, bo nie ma sensu go rozwijać, ponieważ film i tak będzie długi. I na początku Wam opowiem o dwóch zestawach bluzek, które kupiłam już naprawdę jakiś czas temu w Lidlu. Myślę, że miesiąc temu, a może nawet półtorej. I jedną z tych bluzek już widzieliście na jednym story time, ale może zacznę od początku. Pewnego razu byłam z rodzinką na zakupach w Lidlu i akurat były w promocji bluzki i one były w dwupakach. I na początku pokażę Wam dwie pierwsze bluzki z pierwszego dwupaku. I to jest dwupak, który mi się najbardziej spodobał. Pierwszą właśnie bluzkę już widzieliście. Jest to taka piękna brzoskwiniowa bluzeczka w kwiaty. Jak zobaczyłam ją w Lidlu, to po prostu się zakochałam. Wszystkie bluzki właśnie z Lidla zawsze kupuję tak samo jak piżamy w rozmiarze sto dziesięć sto szesnaście. Pomimo że zazwyczaj noszę w tej chwili sto cztery, to jednak te rzeczy z Lidla pasują do mnie akurat w tej rozmiarówce. Następną bluzką w tym komplecie była bluzka żółta, taka musztardowa i jak wiecie, mi jest bardzo dobrze w takim kolorze, z napisem, jak możecie zobaczyć. Mi się obie te bluzki bardzo spodobały i ja już, tak jak mówiłam, jedną z nich nosiłam i jestem z nich mega zadowolona. Nawet mi troszeczkę szkoda, nie będę ukrywać, że ten haul nagrywam tak późno, bo już jest ciepło i nie będę miała ich okazji teraz nosić, pewnie dopiero na jesieni. Jeżeli chodzi o następny dwupak, to najbardziej spodobała mi się ta granatowa bluzka, którą teraz widzicie. Ma ona fantastyczny kolor, dość unikatowy, do tego jeszcze fantastyczny napis z idealną aplikacją. Bardzo mi się spodobała. Natomiast druga bluzka z tego samego zestawu jest również brzoskwiniowa i może troszeczkę podobna do tej pierwszej, którą Wam pokazałam. Ale musiałam się zdecydować na ten dwupak właśnie ze względu na tą granatową. Niestety nie pamiętam już ceny, za ile kupiłam te bluzki, bo to było naprawdę jakoś dawno temu. Ale podejrzewam, że nie było to więcej niż dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych za dwie bluzki, więc myślę, że jest to cena bardzo dobra. Następnie w Zarze wzięłam dwie bluzeczki, które są takie same i jak teraz widzicie białą, to jest właśnie bluzka w stylu hiszpańskim.
Spodobała mi się bawełna, z której jest wykonana, bo bluzka jest bardzo mięciutka, bardzo luźna i będzie idealna właśnie ta biała do wszelakich delikatnych spódniczek w jasnych kolorach kremowych, pastelowych, właśnie na lato. Uwielbiam te bluzki w stylu hiszpańskim, fajnie się w nich czuję. Dodatkowo ta jest bardzo cieniutka i była w promocji, jak widzicie, za dwanaście dziewięćdziesiąt, dlatego też zdecydowałam się na dwie sztuki. Natomiast drugą bluzkę w tej samej cenie i w tym samym rozmiarze sto dziesięć, bo obie są właśnie na sto dziesięć, kupiłam w kolorze, jak widzicie, takim morskim, lekko przybrudzonym. Może aparat troszeczkę przekłamuje kolor, ale bardzo się cieszę i dajcie znać, czy jeżeli znajdziecie coś, co na Was pasuje, to też kupujecie na przykład w dwóch sztukach, czy kupujecie zawsze po jednej sztuce, bo nie chcecie sobie powtarzać ubrań. Ja mam coś takiego, że nie wszystkie rzeczy na mnie pasują i jak znajdę fajną rzecz, która jest idealna, wiecie, z idealnego materiału, idealnie na mnie leży, to czasami właśnie kupuję po dwie sztuki w różnych kolorach. W Reserved zdecydowałam się również na dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest bluzeczka, jak możecie zobaczyć. Jest to bluzka z odkrytą częścią ramion i ja mam kompleksy, jeżeli chodzi o moje ramiona, bo są one krzywe, ale mimo wszystko stwierdziłam, że warto je pokazywać i warto walczyć z takim kompleksem. I bardzo mi się spodobał ten kolor, który jest idealnym błękitem. Dodatkowo też te ozdoby, które znajdują się na rękawach, są fantastyczne. I uwierzcie mi, że bluzka bardzo dobrze na mnie leży, wygląda w niej świetnie, więc cieszę się, że ją zakupiłam. Drugą rzeczą, na którą się zdecydowałam, jest to czerwona sukienka. Sami pisaliście mi, że jest mi bardzo dobrze w czerwonym kolorze. Ja też w takiej kolorystyce dobrze się czuję. Jest to taka zwyczajna sukienka, która może być zarówno na jakieś mniej oficjalne wyjście, jak również na co dzień. Uwielbiam ten model, który jest właśnie odcięty w pasie. Bardzo dobrze, że wtedy to na mnie wygląda, jak siedzę i też bardzo dobrze się w czymś takim czuję. Bardzo się cieszę, że udało mi się taką fajną, letnią, kolorową sukienkę zakupić. Muszę przyznać, że zakupy były bardzo udane, ponieważ w Kappahlu udało mi się kupić trzy rzeczy. Co prawda miałam zakupić dwie, ale akurat była promocja trzy za dwa, więc stwierdziłam, że warto dobrać trzecią rzecz. I pierwsza rzecz, która mnie urzekła, jest to sukienka różowa. Jak widzicie, w wzór panterki. Ja zazwyczaj unikałam tego typu wzorów, ale teraz jest on bardzo popularny. Wszędzie spotkałam rzeczy w tym wzorze i muszę powiedzieć, że to połączenie czarnego z różem bardzo mi się spodobało, dlatego się na nią zdecydowałam. Jest ona na rozmiar sto dziesięć, bo niestety jest ona troszeczkę mało rozciągliwa. Jeżeli chodzi o sukienki, to właśnie lubię mieć troszeczkę dłuższe, żeby jak siadam na wózek, one mi nie uciekały. Myślę, że ona będzie ciekawa i dajcie znać, czy takie połączenie kolorystyczne i też ten wzór Wam się podoba. Druga bluzka natomiast jest w brudnym fiolecie, takie kropeczki. Jest to bluzka ewidentnie na co dzień, ale bardzo fajna, można ją bardzo fajnie wystylizować, na przykład z czarną spódniczką.
I już widzę właśnie czarna spódniczka, na przykład ciemny sweterek i ta bluzka. Jest to bluzka unikatowa, bo widzę ją zarówno w stylizacji z jeansami, jak również, tak jak wspomniałam, ze spódniczką. Dlatego się na nią zdecydowałam. Ostatnia rzecz z Kappahala jest to bluzeczka, również wzór pantery. Jest to szara bluzka. Powiem Wam szczerze, że ta bluzka bardzo mi się spodobała i pomimo tego, że kupiłam już sukienkę z tym wzorem, stwierdziłam, że mogę wziąć również bluzkę. Ten kolor jest bardzo unikatowy, sprawdzi się zarówno na jakieś spotkanie biznesowe, jak również na co dzień. Tak samo można ją fajnie wystylizować ze spódniczką, czy też z jeansami, czarnymi spodniami. Mamy tutaj bardzo wiele możliwości. Przejdziemy teraz do H and M. Muszę przyznać, że jak dwa razy byłam w tym sklepie, bardzo dużo rzeczy mi się spodobało. Niestety większość z nich była z takich materiałów, gdzie niestety te rzeczy by na mnie nie pasowały, ale udało mi się dobrać aż trzy sztuki, jeżeli chodzi o ubrania, więc bardzo się cieszę. Na początek pokażę Wam szarą sukienkę, która jest według mnie rewelacyjna. Jak widzicie, ma aplikację z granatowych kokardek i wygląda według mnie bardzo fajnie. Ja uwielbiam, jak jest ciepło, właśnie ubrać sobie sandałki, czy też jakieś baletki, delikatne skarpetki i do tego właśnie sukienkę. Czuję się najwygodniej, jest mi fajnie, ja, jak wiecie, uwielbiam spódnice, uwielbiam sukienki. Dlatego stwierdziłam, że w mojej szafie nigdy za wiele sukienek. I zdecydowałam się na to. Jest ona bardzo fajna, podoba mi się kolorystycznie i też idealnie na mnie pasuje. Następnie zdecydowałam się na bluzeczkę w kwiaty, która jest przepiękna. Musicie przyznać, że ten połączenie granatu wraz z tym wzorem w kwiaty jest po prostu idealne. Dodatkowo tutaj, jak widzicie, na zakończeniu rękawków mamy znowuż fajną aplikację, co też dodaje uroku tej bluzeczce. I tutaj tego nie zobaczycie, ale jest ona z bardzo fajnego, przyjemnego materiału, który myślę, że będzie mi się sprawdzał. Jest on mięciutki, lekko się rozciąga i pasuje na mnie idealnie. Nie będę ukrywać, że nie lubię przepłacać za ubrania i zazwyczaj kupuję je na różnego rodzaju promocjach i wyprzedażach. I nie widzę sensu w kupowaniu produktów z nowych kolekcji, ponieważ za miesiąc lub dwa będą one przecenione, ale tym razem zakochałam się w pewnej spódniczce i wiecie co, nie mogłam przejść obok niej obojętnie. Jest to spódniczka z nowej kolekcji i nie wiem dlaczego, ale już nie mogę jej znaleźć na stronie. Nie wiem, czy jest ona wyprzedana. Jest to taka brązowa spódniczka w biały wzór. Jest ona z materiału coś a la szyfon. Jest bardzo przyjemna, bardzo cieniutka, będzie idealna na lato i jeżeli chodzi o spódnicę, to ja zawsze kupuję na dziale damskim rozmiar X S lub S. Właśnie na mnie idealnie pasują, czyli rozmiarówka trzydzieści cztery trzydzieści sześć. Jestem mega zadowolona i chociaż ta spódniczka kosztowała już osiemdziesiąt złotych, to jestem mega szczęśliwa, że ją kupiłam i że się na nią zdecydowałam, bo już widzę, z iloma rzeczami w szafie mi pasuje i jakie fajne stylizacje można z nią wyczarować. Tym razem największe zakupy zrobiłam w C and A. Na samym początku muszę Wam powiedzieć, że chyba zmienili rozmiarówkę, bo teraz większość rzeczy musiałam kupić albo na sto cztery, albo nawet na sto dziesięć. A dzisiaj na przykład mam bluzkę również z C and A w rozmiarze sto cztery, więc nie wiem, co tam się wydarzyło. Pomimo tego, że nawet kupiłam z tej samej serii, wiecie, z tej samej eko bawełny, To sto cztery na mnie nie pasowało, bo nawet się tak raz nadziałam, że musiałam wymieniać bluzkę na po prostu większy rozmiar. I może od, na początku właśnie pokażę Wam tą, którą wymieniłam. Jest to biała bluzeczka w neonowo-różowo-pomarańczowe kropeczki. Urzekła mnie, jak tylko ją zobaczyłam. Myślę, że takie kolory są idealne na lato. Co prawda nie założyłabym neonowego ubrania w całości, jeżeli by było, wiecie, jednolitym takim kolorze. Natomiast te kropeczki na tej białej bluzce myślę, że będą świetnie kontrastować w słońcu. I tak samo można ją połączyć do jeansów czy też do jakiejś fajnej spódniczki. Myślę, że to będzie naprawdę fajnie wyglądało. I tą bluzkę właśnie wymieniłam ze sto cztery na sto dziesięć i cieszę się, bo ubrania na lato wolę mieć troszeczkę większe, wiecie, żeby było nam wygodniej i też bardziej przewiewnie. Jedyną rzecz, co do której mam wątpliwość, czy jeszcze nie zwrócę, jest to zielona bluzeczka, którą teraz możecie zobaczyć. Bardzo podoba mi się na niej aplikacja, napis, jest naprawdę fantastyczna. Niestety mam wrażenie, że jest leciutko przyciasnała. Bardzo często właśnie te bluzeczki z eko bawełny, one po pierwszym praniu lekko się rozciągają, więc spróbuję może ją wyprać, albo po prostu schudnę do niej. Będzie może taką moją motywacją, żeby schudnąć do lata. Bardzo mi się podoba, jestem z niej mega zadowolona, a jak widzicie kosztowała tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc w razie czego jak schudnę dopiero w przyszłym sezonie, to nie będzie żadnego problemu. Zdecydowałam się również na trójpak bluzeczek, a to dlatego, że zakochałam się w dwóch z nich. Pierwsza jest, jak widzicie, biała, po raz kolejny z fantastycznym napisem oraz piękną aplikacją. I muszę przyznać, że właśnie białych bluzek na lato albo białych z jakimiś napisami brakowało mi w mojej szafie. Mam bardzo dużo jasnych spódniczek, jak już wspomniałam. Niestety nie zawsze bluzki jednokolorowe, nawet jasne, nie wiem, w kolorze różowym czy też brzoskwiniowym pasują do tych spódniczek. Dlatego też zdecydowałam się tym razem kupić troszeczkę białych rzeczy, żeby mi po prostu pasowały i bardzo się z tego powodu cieszę. Ta bluzka bardzo mi się podoba i na pewno będzie przeze mnie wiele razy noszona. Druga bluzka natomiast ma bardzo unikatowy kolor. Mam wrażenie, że aparat nie do końca oddaje ten kolor. Jest to taki bardzo brudny zielony, troszeczkę jak oliwkowy, ale nie do końca. Dodatkowo, jak widzicie, ona ma takie wrażenie lekkich przetarć właśnie z jaśniejszą niteczką. Bardzo fajnie to wygląda. Jak wiecie, ja mam zarówno fajną taką zieloną spódnicę ciemną, mam jasną zieloną spódnicę oraz mam taką spódnicę ze złotymi drobinkami i właśnie do tych spódnic będzie mi ona rewelacyjnie pasować. Bardzo się cieszę, że na nią trafiłam. Ostatnią bluzką z tego trójpaku jest bluzka fioletowa. Tak, muszę przyznać, że akurat najmniej mi się spodobała. Jest ładna, ma coś w sobie, ale myślę, że jakby była pojedyncza, to bym się na nią nie zdecydowała. Ale myślę, że nie będę miała problemu, żeby ją również wystylizować. Jest to fajna, zwykła fioletowa bluzeczka na lato. Zdecydowałam się również na bluzeczkę, która jest w zupełnie innym stylu niż zazwyczaj noszę. Jak widzicie, jest ona na ramionczkach. Dodatkowo ma opuszczony rękaw i po raz kolejny będzie tutaj widać moje ramiona. I muszę przyznać, że bardzo mi się spodobała. Jest bardzo szeroka, dlatego też kupiłam, jak widzicie, w mniejszym rozmiarze.
I jeszcze dodatkowo ma fajny kolor i to połączenie właśnie białego z granatem i oraz tej złotej nitki, którą mam nadzieję, że dostrzeżecie. To jest taka złoto-srebrna, zależy jak pada światło. Świecąca niteczka bardzo fajnie, myślę, będzie się mienić w promieniach słonecznych i myślę, że będzie fajna, kiedy przyjdą do nas upały. Tak jak wspomniałam na początku, kupiłam dwie nowe torebki, a to dlatego, że odkąd jeżdżę na wózku elektrycznym, większość z moich torebek mi nie pasuje, bo są albo za duże, albo za małe, albo mają zbyt długie paski. I pierwszą torebką, na jaką się zdecydowałam, jest to torebka szara z Deichmanna. Za chwilkę Wam zrobię przebitki. Ona kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jest ona w idealnym rozmiarze. Ma sztywne rączki, dzięki czemu mogę ją powiesić na wózku, na tym drewnianym haku. Dodatkowo też nie ociera mi wtedy około i ma idealną pojemność do biura, bo teraz chodzę w tej małej torebce, ale niestety nie zawsze mogę się zabrać ze wszystkim, jak potrzebuję pojechać do biura, czy też do jakiegoś urzędu, bo czasami musimy mieć troszeczkę więcej niestety <laughs> rzeczy w torebce. Tym bardziej jak jeszcze, wiecie, chodzimy ze statywem i z aparatem i z tym wszystkim. I tak się dziwię, że do tej małej z Oriflame mi się wszystko mieści. I wiecie co, bardzo się cieszę, że udało mi się dostać. Spodobała mi się jakiś czas temu, jak akurat byłam z siostrą, kiedy ona kupowała buty, ale nie miałam wtedy pieniędzy i kiedy tylko dostałam wypłatę pierwszą z firmy, to sobie kupiłam. Jest ona naprawdę świetna. Dodatkowo bardzo podoba mi się ten breloczek. Myślę, że tutaj mi wejdzie tak samo tablet i wszystko to, co potrzebuję do biura. Wybaczcie mi proszę zmieniające się światło oraz kolory na dzisiejszym nagraniu, ale niestety pogoda strasznie wariuje. Co chwilę albo wychodzi słońce, albo zachodzi za chmurę. I jak widzicie, mam przeróżne kolory na nagraniu. Postaram się to troszeczkę dopracować w montażu. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, ale nieważne. Kupiłam również drugą torebkę. Pytałam się Was o nią na Instagramie i część z Was mi napisała, że nie, nie podoba mi się i że jest beznadziejna, a część z Was pytała mnie, gdzie taką można kupić, bo po prostu się w niej zakochała. Ja również się zakochałam w tej torebce i mowa tutaj o żółtej torebce z Mohito, ale właśnie taki mały city bag. I ona jest naprawdę świetna, jest bardzo masywna, bardzo sztywna. Tutaj ma zapięcie na taką klamerkę, którą nie trzeba zapinać, ale też bardzo łatwo się odpina. Dodatkowo ma też kieszonkę na zamek. I nie będę ukrywać, że też ten breloczek z serduszkiem kupił moje serce. Jest idealna, bo po raz kolejny ma sztywne rączki. Mogę ją sobie tutaj, wiecie, powiesić. Nie szuruje mi, tylko muszę po prostu uważać, żeby mi też ją nigdzie nie obić. Ale ma bardzo grubą skórkę, więc myślę, że będzie w miarę stabilna. Mam nadzieję, że również tutaj mi wejdzie tablet do biura. Myślę, że tak. I jestem z niej bardzo zadowolona. Ona kosztowała niestety jak torebki z Mohito aż sto dwadzieścia złotych.
Ale ja te dwie moje torebki, w sumie to trzy, mam, nie, czekajcie, mam już, tak, to jest moja piąta torebka z Mohito i żadnej się na razie nie pozbyłam, chociaż czerwoną mam lekko obdartą, postaram się ją jakoś naprawić. I każdą z nich bardzo lubię, one bardzo dużo wytrzymują, są bardzo pakowne i, i też, wiecie co, po dwóch, trzech latach wyglądają jak nowe, dlatego bardzo się z tego powodu cieszę. I dajcie mi znać, czy ta torebka Wam się podoba. Na ostatnim moim wyjeździe do Riviery kupiłam nowe buty i tutaj mam je ze sobą. I to wszystko jest wina Ali. A to dlatego, że Ala kupowała sobie fantastyczne sandałki i ja zaczęłam patrzeć, co jest po prostu na moją nogę. Jak wiecie, ja uwielbiam chodzić w butach coś a la baletki. Na moją stopę może nie ma idealnych baletek, takich wiecie, jak na przykład na rozmiar trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, ale coś właśnie podobnego do baletek. I niestety moje białe baletki już wyglądają strasznie. Mam je chyba jeszcze od liceum, jeżeli dobrze pamiętam, albo od początku studiów. I niestety jak to białe buty zżółkły z czasem. I stwierdziłam, że w tym sezonie kupię sobie właśnie na wiosnę nowe buty. Nie byłam jednak gotowa, żeby kupić je wtedy w Rivierze, bo zazwyczaj mam problem z przymierzeniem butów i na takie zakupy zazwyczaj wychodzę z siostrą, bo ona wtedy od razu wie, które mi pasują, pomaga mi w przymierzeniu. Ale tym razem o dziwo dałam sobie radę sama. Co prawda patrzyłam najpierw na białe lakierki, wiecie, coś w stylu butów komunijnych, ale było od rozmiaru trzydzieści, chyba trzydzieści czy trzydzieści jeden, a ja mam rozmiar, tak jak wam mówiłam, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. I spytałam ekspedientki, że poszukuję właśnie kremowych. Stwierdziłam, że jednak nie chcę białych, bo już miałam tyle czasu białe i szukam czegoś właśnie do tych jasnych spódniczek. I wiecie co, przyniosła mi dwie pary butów i jedna była zupełnie do mnie niepasująca, nawet jej nie mierzyłam, bo były bardzo wąskie, natomiast te od razu mi się spodobały i powiem Wam szczerze, że po przymierzeniu pasowały. Zobaczcie, tak one się prezentują i już Wam wyciągam. Aha, i one kosztowały pięćdziesiąt złotych, ale była promocja minus dwadzieścia procent, więc zapłaciłam za nie czterdzieści. I zobaczcie, jakie one są śliczne. Ten paseczek to jest gumeczka, która bardzo się rozciąga. I, i zobaczcie, one są mięciutkie, szerokie tutaj, mogą się jeszcze troszeczkę rozpłaszczyć. I są minimalnie duże, te dwadzieścia osiem, ale żeby tutaj moja stopa dobrze wyglądała, bo ja niestety mam duże podbicie, zawsze kupuję ciut większe. Nie chodzę, więc ich na pewno nie zgubię. Nie jestem kotem w butach, ale wiecie, zawsze wolę te pół numeru większe kupić. I bardzo, bardzo mi się podobają. Nie wiem, czy to dostrzeżecie, ale one są w takim dziwnym kolorze. Ten kolor jest taką strukturą i jeszcze w dodatku ma taki leciutki błysk i brokat. Są na... O, zobaczcie, jak one się pięknie lśnią. Myślę, że w słońcu będą wyglądać rewelacyjnie. Bardzo mi się te buty spodobały. Jestem z nich mega zadowolona. I też fakt jest to, że one idealnie na mnie pasują, bo bez problemu sobie poradziłam, żeby je po raz pierwszy sama założyć właśnie w sklepie. Więc jestem mega szczęśliwa. I zobaczcie, to są naprawdę typowe baletki, tylko że z paseczkiem. Bardzo mnie to cieszy. Teraz zdecydowałam się również na dodatki. Pierwszy z nich jest taka oto bransoletka. I jest ona naprawdę bardzo fajna, będzie pasować mi właśnie do tej bluzeczki, chociażby Te kropeczki pomarańczowo-różowe. I mam też wiele sukienek i ubrań w tym kolorze. Kiedyś kupiłam również sukienkę z Reserved. Widzieliście ją chociażby na zdjęciach z rocznicy ślubu moich dziadków. I bardzo się ucieszyłam, że mogłam ją dostać, bo takiej akurat w mojej kolekcji brakowało i ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest na gumce, przez co idealnie na mnie pasuje. W zeszłym roku rozwaliły mi się jedne okulary przeciwsłoneczne i już po jesień szukałam jakichś innych, żeby kupić, ale niestety nic nie znalazłam i zostałam teraz o jednej parze właśnie z takimi brązowymi szkłami i one nie zawsze do wszystkiego pasują, dlatego zdecydowałam się na okulary i są to okulary złote z różowymi szkłami. Tak strasznie mi się spodobały, że nie mogłam przejść obok nich obojętnie. I zobaczcie, jak fajnie w nich wyglądam. Tutaj nie do końca je założę, bo jeszcze tutaj jest to zabezpieczenie. O, ale możecie zobaczyć. Muszę przyznać, że te okulary były naprawdę drogie, bo kupiłam je nie z tych najtańszych, tylko z tych z filtrem i kosztowały one czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mają podobno filtr U V czterysta. Nie wiem, nie znam się, bo nigdy nie kupowałam takich lepszych okularów przeciwsłonecznych, ponieważ zawsze boję się, że je zniszczę, wiecie, czy zgubię, czy zapomnę. Ale o to na pewno będę dbać, bo jednak troszeczkę na nie wydałam. Bardzo mi się podobają, są bardzo podobne do moich brązowych, ale jednak troszeczkę inne. I teraz pewnie często we vlogach będziecie mnie widzieć właśnie w tych okularach. Muszę przyznać, że mam ogromny problem z kupieniem fajnych skarpetek. I zazwyczaj kupuję buty w rozmiarze dwadzieścia siedem lub dwadzieścia osiem, natomiast skarpetki potrzebuję ciutkę mniejsze, nie wiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. I zawsze są one bardzo dziecinne. Tym razem udało mi się dostać w Pepco, e, taką paczkę skarpetek, jak możecie zobaczyć. I to, to, co mi się spodobało, że tutaj są na przykład złote, ale też korony. I nie wiem, różowe w paseczki. Tutaj jedna para jest taka bardziej dziecinna, ale tutaj na przykład mamy tylko gwiazdki. Niestety muszę mieć takie skarpetki, nie ma jednokolorowych skarpetek dla dzieci. Bardzo rzadko się spotyka, żeby właśnie dla dziewczynki w tym rozmiarze były takie małe, fajne, jednokolorowe skarpetki. Ja za nie zapłaciłam siedem złotych i to jest rozmiar dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć. Całe szczęście, że teraz kolorowe skarpetki są w modzie. Nie wiem, czy oglądacie Taniec z Gwiazdami, ale co tydzień, e, Ibisz ma zupełnie inne kolorowe skarpetki do garnituru i według mnie naprawdę fajnie to wygląda. To już by było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że mój ogromny haul przypadł Wam do gustu. Jeżeli chcecie wspomóc rozwój tego kanału, to zapraszam Was na mojego Patronite'a. Progi zaczynają się od pięciu złotych, a wsparcie przeznaczę na rozwój tego kanału. Jeżeli film Wam się spodobał, to proszę Was o zostawienie łapki w górę oraz komentarza. Zachęcam też do subskrypcji. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!